Stali widzowie bardzo dobrze kojarzą tą serię. Publikuję ją od 3 lat na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to kolejne najdroższe auta polskich youtuberów. Jeżeli jesteś tu nowy, a nie chcesz przegapić kolejnego takiego odcinka, bo tych odcinków jest na moim kanale już ponad 70, koniecznie zostaw subskrypcję na moim kanale oraz zaznacz dzwoneczek, to bardzo ważne. Tak jak wspomniałem, u mnie na kanale opublikowałem już około 70 odcinków z najdroższymi samochodami youtuberów. Jeżeli któryś odcinek przegapiłeś, możesz do niego wrócić, ale obejrzyj dzisiejszy, bo dzisiaj 4 kolejnych youtuberów. Zapraszam. Murcix. Murcix to youtuberka, która na chwilę obecną zgromadziła ponad 170 milionów wyświetleń oraz 1 200 000 subskrybentów. Ten wspaniały wynik zasługuje na uznanie, ponieważ kanał stworzono nie tak dawno temu, pod koniec 2019 roku. A czym jeździ ta członkini ekipy? Jest to biały Range Rover z rejestracją Pomelo. Co ciekawe, Murcix sporo myślała o tym, jaką nazwę nadać swojej rejestracji, ponieważ większość pomysłów albo nie pasowała ze względu na ilość znaków, albo chociażby P1 Ruda brzmiało tak średnio. Realnie auto spala 10 litrów na 100 km. Niemniej jednak warto zaznaczyć, że ten samochód jest naszpikowany nowoczesną technologią. Podstawowe egzemplarze kosztują powyżej 303 tysięcy złotych w tej wersji. Niemniej jednak to nie jest podstawa. Szacuję, że to auto mogło kosztować około 350 tysięcy złotych. Co ciekawe, Murcix auto konfigurowała z wujkiem Łukim. Auto ma podgrzewaną przednią szybę, co również jest na plus. No i te fele. Przepiękne. The Mike. The Mike to youtuber, który od 2019 roku zebrał 52 tysiące subskrybentów i 4 miliony wyświetleń pod wszystkimi opublikowanymi na kanale filmami, których łącznie jest obecnie około 70. Temat Ferrari jest znany i już o nim mówiłem na kanale, ale dzisiaj będziemy mówić o jego innym samochodzie, czyli Mercedesie S Coupe z 2018 roku. Jest to auto z silnikiem V8, silnik benzynowy, 480 koni z napędem na 4 koła. Jest to potwór, z którego można wycisnąć jeszcze więcej. Jeżeli mówimy o aucie z początku jego zakupu, auto miało wtedy przejechane niecałe 60 tysięcy kilometrów i warto również w tym momencie zaznaczyć, że auto ma praktycznie maksymalne wyposażenie, lecz nie ma AMG, to znaczy w sumie nie miało, ale trochę ma, no ale dobra, o tym zaraz. Nie wiem, ile to auto mogło kosztować, powiedzmy sobie, że było to około 400-450 tysięcy złotych. Niemniej jednak jeżeli pomyliłem się o kilkadziesiąt tysięcy, to poprawcie mnie koniecznie w komentarzach. The Mike na materiale wyjaśnia, czemu kupił auto używane, czemu nie S63 AMG i wyjaśnił też inne kwestie, których już nie będę tutaj przytaczał, bo on to zrobił w swoim materiale. A my lecimy dalej z tym zestawieniem, bo szkoda waszego czasu. Aha, a dodam jeszcze, że zdjęcia w odcinku są sprzed i po modyfikacji, cena modyfikacji nie uwzględnia i osiągi również podawałem przed modyfikacją.
True Beauty. Adrianna z kanału True Beauty również ma fajną furę, ale o tym zaraz. Prawdopodobnie moi widzowie słabo kojarzą tą youtuberkę. Przyznam, że ja również jej bym nie znał, gdyby nie jej fura, ale 330 milionów wyświetleń, konto na YouTubie od 2016 roku, tyle samo widzów co Murcix, czyli ponad 1 200 000, piękne liczby. Te liczby pozwoliły jej między innymi na zakup tego auta. No ale jakiego auta? Ano takiego, Mini Coopera S. Jak wspomina sama youtuberka, nie dostała żadnego rabatu na to auto, ale do rzeczy. Auto ma automatyczną skrzynię biegów, napęd na przód, 192 konie, pojemność 2.0. Mimo że ten samochód nie wygląda, a może dla niektórych wygląda, kosztuje, jak dla mnie, duże pieniądze, choć faktycznie osiągi tego auta, jak dla kobiety, są bardzo, bardzo dobre. No a nawet dla facetów są one bardzo dobre. To auto to mała zabawka, która kosztuje od 120 tysięcy w podstawie, jeżeli chodzi o Mini Coopera S. Mówimy o wersji trzydrzwiowej. Ta kosztowała mniej więcej 130-150 tysięcy złotych, jako nówka z salonu. Kupilibyście takiego miniacza? Napiszcie w komentarzach, czy dla kobiety to dobre auto. Może dla kobiety wybralibyście Fiata 500? Porozmawiajmy, a tymczasem lecimy do kolejnej osoby. Mafi Malibu. Nie planowałem tak tego, by odcinkiem zawładnęły kobiety, ale tak wyszło. Jednak myślę, że nie macie mi tego za złe. YouTuberka ta ma prawie 60 tysięcy subskrypcji, 9 milionów wyświetleń oraz kanał od 2009 roku. Jest ona z Gdyni, 6 lat spędziła w Dubaju, pracując jako stewardessa. A teraz? Teraz mieszka w Stanach Zjednoczonych Ameryki na przepięknej Florydzie. Aż zazdrość bierze. Ale przejdźmy do tego, co najważniejsze w tym odcinku, czyli do samochodu, czyli Mazdy CX-5. Taki samochód mógłby kosztować w Polsce między 50 a 60 tysięcy złotych, w zależności oczywiście od wyposażenia samochodu. Auto w Stanach to zupełnie inna wartość, inne zarobki, inny sposób otrzymywania prawa jazdy, inny sposób kredytowania. A czemu o tym wspominam? Bo w Ameryce wygląda to trochę inaczej niż w Polsce. Nie ma aż takich głupich pytań jak u nas na trudnym egzaminie. Zachęcam jednak do obejrzenia odcinka tej youtuberki. W opisie pod filmem macie linka, więc śmiało polecam. Fajnych rzeczy można się dowiedzieć. A jeszcze dodam, że cena tego auta w salonie zaczynała się od kwoty 120 tysięcy złotych. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, koniecznie daj subskrypcję na moim kanale, daj lajka i daj komentarz, bo to jest bardzo ważne. Możesz ten odcinek również wysłać swoim znajomym, może im się spodoba. A tymczasem ja żegnam się z Wami, do usłyszenia, do kolejnego zestawienia. Cześć!